I bebida.
Sos czosnkowy.
Eh, ¿puedo ir entonces mañana a preparar?
Sos czosnkowy. No nie działa, słuchajcie. Cześć, siemanko, z tej strony Polo. W dzisiejszym odcinku poruszymy mój oraz wasz ulubiony temat, czyli żarcie. Oczywiście chodzi o kebaba. Idziemy szukać, moi drodzy, zapraszam do oglądania. Znajdujemy się w Peru, jeżeli chodzi o kebaby, nie jest to najpopularniejsze jedzenie. Większość ludzi wybiera takie klasyczne, domowe, że tak powiem, obiady, zupa, drugie danie. Jest tanio, tureckich restauracji nie ma za dużo, ale wybieramy się na rynek. Miejmy nadzieję, że znajdziemy. Ja jestem głodny klasycznie. Trzymajcie kciuki, lecimy jeść.
When I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know.
Słuchajcie, trafiliśmy przy okazji na jakąś procesję na głównym placu, a nagramy przy okazji. A co mi tam? I tak idziemy na żarełko, moi drodzy. Tą samą drogą. No i słuchajcie, knajpa znaleziona, nazywa się El Turk. Niedaleko głównego placu, tak to wygląda. Tam jest główny plac, jakieś trzy minuty na pieszo. Zobaczymy, co to mamy napisane. Godziny otwarcia, bla bla bla, to nas mało interesuje. Tu co mają? Zobaczcie, doner, doner kebab, doner kebab. Ee, kanapki peruwiańskie to nas nie interesuje. Interesuje nas tylko kebab doner. Na dobrą sprawę jest tylko na talerzu. Tu jest coś takiego w bułce. Kebab palteado, kebab nativo, kebab tradicional. E, szukamy kebaba w bułce. Nie widzę. W sensie są wszystkie w bułce, ale jest takiej dziwnej. No nic, wchodzimy, zamawiamy.
Słuchajcie, menu prezentuje się naprawdę fajnie. Jedno z ładniejszych, które w podróży widziałem. Typowy tura, zobaczcie, z wąsem. Tutaj zobaczcie. Wszystko jak ma być w Turcji. Sprawdzamy, co mają. Mają śniadania, nie interesuje nas, sałatki również nie. Słuchajcie, duner, doner, duner, duner po niemiecku, kebab. Eee, ale który? Zobaczcie, tak to wygląda. Tradycyjny cholo, nie wiem czym jest cholo. Eee, nativo to jest na talerzu, więc to mnie też raczej nie interesuje. Eee, to jest awokado, więc średnio mięso z kurczaka. Chyba wszędzie jest mięso z kurczaka, zaraz się dowiemy. Sos czosnkowy. O, salsa de ajo, słuchajcie, zamówimy salsa de ajo, klasycznie sos czosnkowy. Miejmy nadzieję, że będą mieli jakiś ostry. Bierzemy kebaba tradycyjnego, niestety mają tylko i wyłącznie z kurczakiem. Zobaczcie, chleb turecki, sałata, bla bla bla. No nic, zamawiamy takiego. Para mí, kebab tradicional, por favor. Eh, ¿Tiene salsa de ajo?
Sí.
Sí, bueno. ¿Y salsa picante también?
Sí.
Sí, bueno. Ajo y picante, pero mucho.
No, picante. Las dos bastante.
Sí, sí, mucho.
Mucho.
<laughs> Gracias, gracias.
Está bien. ¿Me llevo esto?
A więc tak, kebab zamówiony, ale nie ukrywam, że nie jestem jakoś niesamowicie dobrze nastawiony do, do tego, co tam mieli. Mięso tylko i wyłącznie z kurczaka. Średnio to wygląda, tam jest tylko i wyłącznie sałata, yy, pomidor i nic więcej, i mięso, do tego bułka. Poprosiłem, żeby dali trochę więcej sosu, bo nie chcę, żeby to było suche. Yy, cena takiego kebaba to jedenaście soles, mniej więcej tu, tu, tu trzynaście złotych. Coś koło tego. Czekamy i jemy. Kebab prezentuje się następująco. Białe pieczywo, coś a la bułka, ale troszkę niby lepsze. W środku mięso z kurczaka, sos pikantny, sos czosnkowy. Bierzemy do łapy. Tak to wygląda, całkiem ok, ale jest dość małe. Nie ukrywajmy, że jeden duży chłop powinien zjeść więcej. Moi drodzy, zasiadamy do jedzenia.
Sos pikantny, pikantny. Czosnkowy również. Trochę suche. Słuchajcie, warzyw bardzo mało. Dosłownie dwa plasterki pomidora. Mięsa sporo. Ale to kurczak. Nie oczekujmy cudów. Jak się możecie domyśleć, jestem smutny. Kebab był bardzo mały. Musiałbym zjeść trzy, a trzy kebaby to trzydzieści trzy soles, czyli około czterdzieści złotych, prawie, plus minus mniej więcej. E, tak to by wychodziło. Bardzo dużo, na dobrą sprawę. Można się najeść więcej za pięć soles gdziekolwiek na mieście. Knajpa potraktowana dość, można powiedzieć, bardziej luksusowo niż street foodowo jako kebab. Tym bardziej mają tylko i wyłącznie kurczaka, który nie urywa dupy. Sosy bardzo ostre, ale jestem niesamowicie głodny, moi drodzy. W Arequipie jest tylko jeden kebab. Trudno, pojedziemy do innego miasta. Poszukamy coś lepszego. Dobra, dostałem drugiego kebaba.
Come pico. Ya te voy a decir.
Tak czy siak, pojedziemy do innej miejscowości. No bo co to za odcinek? Trzy minuty z jednym kebabem. Dawajcie, lecimy. Niech to Ataturk. Ujebałem całe spodnie. Siemano, moi drodzy. Jesteśmy już w Cusco. Misja kebab. Część druga. Odległość pomiędzy Arequipą a Cusco to dwadzieścia dwie godziny busem, miało być dwanaście. Trudno, mam nadzieję, że docenicie moje starania. Wybrałem się do innego miasta, żeby zjeść kebaba. Lecimy.
Looking chicken when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If If you want some lovin', just let me know.
Moi drodzy, docieramy. Casa del Kebab. Tak to wygląda. La Casa de Kebab. Wchodzimy, miejmy nadzieję, że będzie lepsze jak w Arequipie. Dwa rodzaje mięsa. Słuchajcie, tak się prezentuje menu. Jest zajebiście drogo. Słuchajcie. siedemnaście rolo klasyczne, to jest koło dwudziestu złotych. Z pieczarkami. Yy, falafel to mnie nie interesuje. Gyros pita. Tylko tu jest... Yy... Dobra, słuchajcie, chyba weźmiemy gyros pita. Bardzo szanuję, że podali dodatkowy sos. To jest najprawdopodobniej ostry. Teraz spróbujemy. O kurwa. Ostry. A ten obok łagodny cacyki. Bardzo spoko. Moi drodzy, to wszystko dla was. Zamówiliśmy kebaba siedemnaście soles, czyli około dwudziestu złotych. To chyba najdroższy kebab w moim życiu. Miejmy nadzieję, że będzie smaczny, bo się zdenerwuję. Oczywiście nie, nie robi kebabu żaden turas. Robi jakiś tam klasyczny yy, Peruwiańczyk. No nic, miejmy nadzieję, że będzie dobre. Poprosiłem, żeby dali więcej sosu czosnkowego, więcej sosu ostrego. Moi drodzy, ostatnia szansa. Moi drodzy, wygląda następująco. Podzielony na dwie części. Wygląda nawet spoko. Zobaczcie, są warzywa, jest mięso, jest sos. Tu jest ten dodatkowy. Próbujemy, miejmy nadzieję, że będzie smaczne. Nie wiem, czy tym się najem. Pita wygląda na dość cienką. Lecimy z tym. Słuchajcie, jest o wiele smaczniejszy od tego w Arequipie.
Jest droższy, ale jest smaczniejszy. No i zoom, no i fokusuję na moją mordę zamiast na kebaba.
Mi equipo.
Jest słony.
Juega cachazos estos dos.
Ay, sí, no, no, no tiene, no sé de
Parecen, parecen siameses, juntitos juegan los dos.
No nawet okej. Zobaczymy, czy się tym najem.
Oye, Carlitos, ¿qué estás haciendo? Le digo.
I will be still hungry after.
Ah, es de mi equipo. Oye, si lo alucina salir con esto.
Tak mówię, jest całkiem okej. Z tym, że zastanawia mnie ten słony posmak, czy to jest posmak z mięsa, yy, z tego tłuszczu, czy z sosu. Te sosy, które dodali, są bardzo spoko. Jeden jest taki łagodny, a la tzatziki, drugi ostry.
¿Segura? Oye, trabaja los sábados, ¿no?
Sábados trabaja.
Hasta las cinco.
Yo qué va a pensar yo que se
Ah, no, hasta la una trabaja. Sábado.
No.
Claro. Siete, siete u ocho sale el último trato.
Sí, el último sale a las
Dobra, pora na podsumowanie, moi drodzy. Kebab klasycznie w skali jeden do dziesięciu, sześć, sześć i pół.
La cuestión es
Mówię, trochę za słony był, wydaje mi się, że to mięso było takie słone. Ogólnie spoko, w lokalu jest dużo ludzi, ale kebab jest drogi jak na, e, można powiedzieć, peruwiańskie warunki. Jest drogo. Tutaj obiad kosztuje pięć do siedmiu e, soles, w tym jest zupa, drugie danie, kompot i deser. Tutaj sam kebab kosztuje siedemnaście, więc zajebiście drogo. Jeżeli byliście gdziekolwiek w Peru, polecam wam zjeść lokalny obiad zamiast jeść kebaba, ale ja dla was to sprawdziłem, żebyście wy nie musieli tracić pieniędzy. Moi drodzy, zostawcie łapki do góry, zostawcie subskrypcję. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia niebawem. Na razie.